Witam Państwa, Weronika Wieczorkowska. Zapraszam na wiadomości. 19 i 20 czerwca w Kutnowskim Centrum Seniora 85. Dni Nowej Szansy.
Czym jest dla Pana wiara?
Wiara stała się dla mnie ratunkiem złego. Kiedyś byłem alkoholikiem, byłem człowiekiem zupełnie bardzo złym. I kiedy byłem na odwyku w Gorzycach, tam właśnie przyjeżdżała misja, która mówiła, że poprzez wiarę w Jezusa Chrystusa możemy doświadczyć wolności, uwolnienia. Ja już byłem bankrutem, ja byłem złodziejem, byłem nikim, a tam uwierzyłem w Jezusa Chrystusa, który zmienił moje życie. Dzisiaj jestem innym człowiekiem. Dzisiaj przyjeżdżamy z Dąbrowy Górniczej, jesteśmy też w Teen Challenge z Dąbrowy Górniczej, wspieramy się nawzajem, mówimy o Jezusie, mówimy o tym, co Jezus może uczynić w naszym życiu, że Pan Jezus może zmienić wszystko i każdego, kto do Niego przyjdzie. I to tak działa właśnie wiara, nie w coś, tylko w Jezusa Chrystusa, żywego i prawdziwego.
Czym jest dla Pana wiara?
Wiara jest pewnością tego, czego się spodziewamy, przeświadczeniem tego, czego nie widzimy. Nie widzimy, ale wierzymy, że jest, że Pan Jezus, dzisiaj moja wiara, wierzę, że Pan Jezus jest, zmartwychwstał, On tutaj działa w moim życiu. To jest wiara. Chodzenie do kościoła to nie wiara. Samo chodzenie do kościoła to jest chodzenie do kościoła. Wiara, czy ja wierzę w każde słowo Jezusa Chrystusa, czy jak wierzę w to, co jest napisane w Biblii, czy ja w to wierzę, w każde słowo Jezusa, czy ono się wypełnia w moim życiu. A tak to jest, tak się wypełnia. I dziękuję bardzo.
Co dał Panu Teen Challenge? Czym jest i jaką rolę spełniło w życiu Pana?
Jeżeli chodzi o Teen Challenge, chrześcijańską misję społeczną, jest to misja, której działamy już 10 lat. Minęło 10 lat w lipcu, kiedy żeśmy podpisali umowę. Przedtem żeśmy tutaj pracowali jako Kutnowskie Stowarzyszenie Nowe Życie, ale Teen Challenge zrobiło, otworzyło nam większe horyzonty działania. O, może tak to powiem. Większe horyzonty działania. Jesteśmy organizacją pozarządową. W ogóle Teen Challenge działa w 127 krajach, w różnych zakresach. Szeroki wachlarz pracy. Możemy od nastolatków po osoby uzależnione, bezdomne, ale my tu przeważnie skupiamy się jako chrześcijańska misja społeczna na tej pracy wśród osób potrzebujących z uwzględnieniem osób uzależnionych.
W Kutnie postawione zostały kurtyny wodne. 21 czerwca odbył się Dzień Przedsiębiorcy. Agencja Rozwoju Regionu Kutnowskiego, Miasto Kutno oraz Inicjatywa Firm Rodzinnych w kampanii informacyjnej.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej zorganizowanej z okazji Dnia Przedsiębiorcy. Witam Państwa w imieniu Agencji Rozwoju Regionu Kutnowskiego. Witam także w imieniu samorządu Urzędu Miasta Kutno, w imieniu pana prezydenta Zbigniewa Burzyńskiego.
Dzień dobry Państwu.
Witamy.
Dzień dobry.
Pana prezydenta Jacka Boczkai, pana przewodniczącego Rady Mariusza Sikory i w imieniu naszej tutaj przedstawiciela przedsiębiorców, współwłaściciela firmy Medest, a także członka Krajowej Rady Inicjatywy Firm Rodzinnych. Witam. W tym roku tak naprawdę po raz pierwszy zdecydowaliśmy się na obchody Święta Przedsiębiorczości czy Święta Przedsiębiorców w Kutnie. Taką inicjatywę zorganizowania w kilku miastach Polski zaproponowało Stowarzyszenie Inicjatywa Firm Rodzinnych. Przyłączył się do tego również Związek Miast Polskich. No i my jako Kutno także zdecydowaliśmy się wspólnie, Agencja Rozwoju Regionu Kutnowskiego przy współpracy z Urzędem Miasta zdecydowaliśmy się na to, że ten dzień będziemy obchodzić. Do projektu przystąpiło ponad 100 miast i dziś i w wielu miastach Polski, a także w tym tygodniu odbywa się wiele wydarzeń, które są dedykowane właśnie przedsiębiorczości i przedsiębiorcom. Co w Kutnie? Za nami, jak Państwo widzicie, wystawa, która została właśnie przygotowana na okoliczność obchodów tego dnia w tym roku. To jest wystawa, która łączy takie wątki historyczne i wątek jakby działalności kontynuowanej obecnie przez przedsiębiorstwa. Także odwiedzający, którzy przyjdą tutaj od dziś do końca tego tygodnia, będą mogli zapoznać się z pewną historią pewnych branż, kierunków rozwoju przedsiębiorczości w Kutnie, a także zobaczyć, w jaki sposób te działalności są kontynuowane obecnie. Myślę, że w kolejnych latach będziemy pokazywać kolejne firmy i kolejne nowe smaczki historyczne, które będziemy chcieli prezentować. Ta wystawa jest także takim początkiem, który chcemy, początkiem, czy inicjuje cykl programów telewizyjnych, który chcemy przygotować w nadchodzącym roku, który będzie jakby nawiązywał do poszczególnych wątków historycznych rozwoju przedsiębiorczości w Kutnie.
17 czerwca przedszkolaki z Gołębiewka w ramach Dnia Pszczoły poznawały tajniki życia owadów i produkcji miodu. Niezwykłą wiedzę przekazywał im mistrz pszczelarstwa z pasieki Ambrożewka. Oprócz licznych atrakcji, takich jak degustacja różnych rodzajów miodu czy poznanie narzędzi potrzebnych do pracy z pszczołami, dzieci przede wszystkim uczyły się, jak ważne jest istnienie pszczół dla ludzi. 19 czerwca na boisku szkolnym rozegrane zostały zawody z udziałem drużyn seniorskich i juniorskich. W ramach projektu Powiatowa Liga Strzelecka przeprowadzono zawody strzeleckie kierowane do mieszkańców powiatu kutnowskiego. Prezes Społecznego Towarzystwa Sportowego Lechita Marek Drabik przygotował 21. edycję zawodów. Wydarzenie wsparło Starostwo Powiatowe w Kutnie, poseł Tadeusz Woźniak oraz Szkoła Podstawowa z Pleckiej Dąbrowy. Na sygnale. Z dwutygodniowym opóźnieniem ruszyły prace na wiadukcie w ciągu ulic Warszawskie Przedmieście Józefów. Przejazd będzie całkowicie zamknięty najprawdopodobniej przez najbliższe pół roku. 21 czerwca w godzinach popołudniowych dostęp przejazdu został odcięty. Prace idą pełną parą. Wyznaczono ścieżkę dla pieszych i rowerzystów. 20 czerwca około godziny 4:20 na drugim oddziale chorób wewnętrznych przez okno w sali chorych z wysokości 5. piętra wyskoczył pacjent. Personel natychmiast podjął działanie poprzez reanimację. Niestety udzielona pomoc nie pomogła uratować pacjenta. Ze wstępnych ustaleń wynika, że było to samobójstwo. Kultura. 19 czerwca w Parku Traugutta w Kutnie o godzinie 17 odbył się koncert zorganizowany przez Kutnowski Dom Kultury i Młodzieżowy Dom Kultury w Kutnie pod kierunkiem Katarzyny Karola-Krojewskiej oraz Joanny Śmiałkowskiej pod hasłem Czas porzucić strach. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy do oglądania oferty programowej Telewizji Kutno.